E, Dzień dobry. Dlaczego pan e, jest tutaj dzisiaj na tym strajku? Dlaczego pan przyszedł?
No te, przyszedłem tutaj, żeby się po prostu przekonać, czy rzeczywiście ta młodzież tutaj strajkuje w taki jakby dobry sposób, nie? No bo na przykład tutaj padły słowa, e, słowo zajebiste, tak? Takie słowo jest wulgaryzmem głoszone w publice, to jest łamanie prawa na przykład, nie? Jakby tutaj spojrzeli na muzykę tą na przykład, no to to jest Black Eyed, Eyed Peas i na przykład tam słowo, w tej, w tej piosence też pada słowo Britney Bitch, co jest też wulgaryzmem w angielskim języku, nie?
Czy rozumiem, że jest pan przeciwko rozprzestrzenianiu się wulgaryzmów e, w języku publicznym?
Tak, bo to jest jakby poprawność taka, jakby, jak to się nazywa, obyczajowość, nie? Taka obyczajowość polska, że jakby, no to nie jest dobre dla przestrzeni, dla, dla publiczności, nie? To jest do, nie jest dobre dla społeczeństwa.
Rozumiem, to jest bardzo rozsądny głos. E, Myślę, że warto by było powiadomić organizatorów, zwłaszcza że to jest muzyka, którą oni zapodają. A co pan myśli o e, zmianach klimatu w ogóle?
Jest taki sensor na Hawajach, o którym mówiła Greta Thunberg, który wykrywa zawartość C O dwa w powietrzu i rzeczywiście to się podnosi. Temperatury też się podnoszą. Myślę, że
Czy powinniśmy działać e, stanowczo, żeby zatrzymać zmiany klimatu?
na pewno, znaczy na pewno powinniśmy zacząć od siebie. Czyli cokolwiek na przykład, nie wiem, możemy zrobić, to nawet nie używać elektryczności, jeśli możemy. Nie wspierać firm, które źle traktują przyrodę na przykład, nie wiem, robią jakieś duże, dużo zanieczyszczeń i unikać też plastiku, nie? To myślę, że to jest najważniejsze od siebie zacząć. Na przykład tak jak Greta zrobiła, nie? Ona jakby nie strajkowała, po prostu ona wyszła na ulicę i siedziała tam przed, przed urzędem, nie? I jakby ona nic nie robiła, po prostu tam siedziała i taka jakby osobista postawa wszystkich w końcu powoduje, że jakby ludzie uświadamiają sobie, że coś jest nie tak.
Czy uważa pan, że bez zmian systemowych jest możliwa zmiana w ogóle?
Myślę, że nie.
Okej, dobrze, dziękuję serdecznie.
Proszę.